Witam. Mamy tu pole zaorane. Jest tak sucho, jak widać. Skała nie chce się rozbić. Normalnie jest sucho w tym roku, jesień. O, pod spodem jest wilgoć pod skałą, to widać, a na wierzchu jest bardzo zeschnięty. Wczoraj, dzisiaj bardzo mocno wiało, 25 stopni i wywiało. Tu mamy wapno, siano troszkę. Rozsiewacz wchodzi, mówiłem, 2 tony. Także przydałby się agregat aktywny teraz, żeby tu zasiać pszenicę ładnie. Zobaczymy, może się uda w tym roku zakupić jakiś używany albo bronę aktywną. Na razie mamy agregat Aresa 3-metrowy z polonezem, wałem Kroszkil. Będzie jechał agregat 2 razy, sam plus ze siewnikiem i chyba to rozbije. Chyba że coś się wymyśli innego z tym aktywnym. Jest ziemia tutaj trzecia klasa. A widać, skiby się ładnie równo zaorane. Orane było tym ciągnikiem. Pług Vogelnot MS, jak dobrze pamiętam, 950. Pięcioskibowy, 48 na korpus. Tu była jedna skiba odjęta, bo było już sucho, ciężko bardzo miał ciągnik. A było orane na 28 cm gdzieś w tych granicach. Bo było głębiej. Co jakiś czas orzemy. Co 4 lata, 5 orzane jest dużo głębiej niż normalnie. Normalnie tak 24, a tak około 27, 8 jest zaorane pole. Także pozdrawiam serdecznie.